Siemano, witam, witam. Witam gorąco, serdecznie piątkowego wieczoru. Tak czas zapierdala, że musiałem się zastanowić nad tym, czy dzisiaj na pewno jest piątek i wyszło na to, że dzisiaj jest piątek, jak to nagrywam. Jutro wrzucam, czyli w sobotę. Jak możecie zobaczyć po miniaturce na przykład, czy po tytule, nie wiem jeszcze jaki tytuł dam, pewnie jakiś kurwa spierdolony jak w każdym odcinku innym, ale mimo wszystko, no, możecie się domyślać, że ani to nie będą toploadery, ani nic z Panini, Topps. Ponownie jebane Pokemony. Witam tutaj. O kurwa. Sorry, sorry. <laughs> Zajebałem statyw. Ponownie Pokemony. Taki boksik jest ze sponsoringu. Sponsoring żona SPZO. Witam gorąco. Więc tak. Wlatuje sobie taki boksik. Build and Battle Stadium. Mamy jakieś kurwa, to nikogo nie obchodzi, liczy się tylko to, że mamy tutaj 12 boosterków z serii Lost Origin, a w serii Lost Origin są zajebiste karty do trafienia i mam nadzieję, że którejś z tych kart trafię. To oczywiście ten boksik nie zrobi w ogóle wyświetleń, ale chuj mnie to obchodzi. Jakaś przerwa kurwa też jest od tych toploaderów. Zapomniałem, znaczy w sensie nie zapomniałem o nich, pamiętam o nich, ale dla mnie to było ważniejsze, żeby sobie otworzyć, bo jest zajebiste. I dlatego to otwieram. No. Ale toploadery jeszcze będą na pewno, tylko musi przyjść na to odpowiednia pora. Jeszcze sobie na szybko tak sprawdziłem, jakie co. Ile kart się przekłada w każdym z boosterków. Dobra, to co? Otwieramy. Wersja angielska, dosyć tanio kupione, bo za 180... Wróć, kurwa, za 180 zł było samo to, ale to jak za 12 boosterów to kurwa, stary. To jest zajebista cena, szczerze mówiąc. Proszę, nie wygaszaj się, sorry za te trzęsienia jak zawsze, ale no kurwa. Ja muszę mieć podgląd, tak? Ja nie wiem, jak to wyłączyć, tak szczerze. No ja nagrywam jebanym telefonem, więc no sorry. Czasami się zdarzy, że będą trzęsienia. Tutaj do wyjebania takie coś. Dobra, tutaj podnosimy. I jest, dobra. Są tutaj boosterki, elegancko. Jest jeden boosterek, 2, 3, 4. No. Trochę zgięte, mam nadzieję, że karty się przez to nie uszkodzą. O kurwa, co to jest za talia? <laughs> Ja pierdolę, ile kurwa kart energii, co jest. Ale niech se będą takie... No i tu jeszcze mamy jakieś kostki do gry. Tutaj jeszcze takie cuśko. Więc nawet jest jakieś tazosy, kurwa, czy co to jest. Nie pamiętam, nie wiem, nie mam pojęcia. No i tu jeszcze mamy takie Build and Battle, Lost Origin. Takie mikroboksy jakieś. Też sobie otworzymy. Jest ale tutaj czuć ten zapach puzzlami jakimiś czy coś, tak szczerze mówiąc. Takie kurwa puzzle, jakbyś kupił świeże i tak aż wręcz chce się je wąchać. To jest kurwa jak jakiś narkotyk, że aż masz ochotę je wąchać. Przejechałem tym ostrzem po butelce wody, mam nadzieję, że nie zrobi tu jakichś strat wielkich. Raczej nie, no ale kurwa, no otworzysz się A, dobra, tutaj musiałem złapać. To w sumie jeszcze przy okazji tutaj zapierdolę kreskę, okej.
Dobra, i dawaj kolejne boosterki, bo tutaj kurwa te boosterki to są na wagę złota. Jak to się otwiera, żeby nie rozjebać? A, to się przesuwa też na bok. Ok. Kurwa, ile tego jest? Już przesuwam, żebyście widzieli. Ok, to, a, to się tak otwiera. Dobra. Tutaj jest... A, tu jeszcze jakiś ten, bulk jest. Ok. Kurwa, ty. Jakie fajne. Ja to otwieram zaraz, czekaj, tylko... Kurwa, żeby tych kart nie przeciąć. Jak to zrobić? Kurwa, że też tak zabezpieczyli to. Dobra, wiem. Przetnę na tutaj, gdzie jest ta karta. O. O, tu. A. Ja pierdolę, jestem kurwa głupi, naprawdę. Tutaj wystawało takie coś, jak macie Tofifi na przykład. I tam w Tofifi wystaje zawsze do otwierania tej już paczki właściwej z tymi, wiecie, pralinami. To tam zawsze jest takie czerwone małe cuśko do otwarcia tego. Albo na przykład macie też Kinder Delice chyba, czy coś takiego. Tam też jest takie gówno do otwarcia. Tutaj karta energii to już chyba nieaktualna nawet, więc nie ma co tego pokazywać w ogóle. A to wypierdolę tutaj na dół. Będę miał bliżej do wyjebania. Ok. Tak, Finneon Holo. Regular Holo. Muszę tak mówić, kurwa, bo naprawdę ciężko wymówić to tak polskim L. A i tutaj już karty energii są, tak? A nie, dobra, są jeszcze jakieś karty, ok. Dobra. Trochę kurwa, nie wiem, wyglądają jakby były tandetne, ale to nie wiem, może mi się tak wydaje. To jakieś Horsea, Seadra, kurwa, co jest? Dobra, tu mamy już. Ok, ja tu dotknę sobie, by nie wygasiło się. Jest, działa? Działa jeszcze autofokus, dobrze. Tutaj mamy takie fajne. Bym już zapomniał. Przyniosłem sobie teraz na szybko te koszuleczki. Dobrze, to ja już wsadzę w sumie tego Finneona do tej koszulki. Pewnie on chuja warty, chociaż może jak to jakoś... Oj, pardon. Jakoś, jak to może jakieś unikalne na Lost Origin jest, to może coś tam będzie warte, nie wiem. Dobra, to odłożę te kartki tej energii jakieś, no ta talia cała, to odłożę. Ok. Jeszcze, dobra, to kurwa mać, ale tu jest zapierdol już. Już 5 minut nagrania, czajcie to? No, to jeszcze Lost Origin jest. Ok, fajnie, wszystko oryginalne, patrzcie. Chyba że sobie otworzył ktoś i zafoliował potem to wszystko, ale wątpię. To raczej ciężkie by było do wykonania. Dobra, to sobie wrzucę już tutaj, bo trochę trzeba się sprężyć z tym. W sensie no, otwieraniem tych kurwa deków śmiesznych. Bo ja się z tym bawię, to może być nudne. Chyba że będę sobie tak cały czas gadał, pierdolił będę sobie, to może was nie zanudzę. Możecie napisać w komentarzach, co tam u was. Możecie zostawić subika i łapkę w dół, w górę, jak chcesz, ziomeczku. Tylko ważne, żebyś coś zostawiał, żeby zasięgi rosły. Tego skurwysyna też chcę mieć. To jest jakaś tam karta jedna, która jest piękna po prostu. Jest bardzo rzadka, ale jest piękna i ja chcę go po prostu. Tu mamy jeszcze, a tu też Finneon jest ogólnie, patrzcie. To, dobra. Też sobie przetnę. A, kurwa, zapominam o tym, że tu jest to gówno wystające. No, jestem kurwa naprawdę jakiś upośledzony chyba. To do wyjebania. Okej, tu mamy Finneon, energia.
Dobra, tu chyba już nic nie może być ciekawszego. Gligar, Gliscor, Horsea, Sidrata to chyba to samo. Tutaj jeszcze takie gówno. Do wyjebania nawet w sumie idzie. Okej, to tutaj te karty sobie wezmę do tej kubki małej. To spakuję. 4 karty trzeba przekładać w tych secikach. W przeciwieństwie do tego, co jest w aktualnej serii Sword... Nie, kurwa wróć. Scarlet and Violet. To zamknę sobie już w sumie. W przeciwieństwie do tej serii to tutaj 4 przekładamy. Tam przekładamy po jednej karcie w saszetce. Ok, to odłożę sobie w sumie tutaj jakoś. Te karty tutaj jakoś położę, niech sobie tutaj stoją. Ok, lecimy. Pierwszy booster. Ok. One mają fajne bardzo te. Oj, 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 nie, nie pokazuj, proszę. Dobra, to wyjebie. Tutaj jakiś kodzik, on chyba też nieaktualny, także chuj wie, czy to ważne. 3, 4. Oj, coś tam się świeciło. Porygon 2. Silcoon, Mienshao, Litleo. Dobra, dawaj, dawaj coś. Snower, Rhyhorn. <gasps> Ło! I to jakieś gówno. Orbital V. Zajebiście. Pierwsza saszetka już jakiś V. Jakaś karta V. Ok, to wrzucę już do tego. Niech tu sobie leży. Tutaj te karty sobie zbiorę. V-Star też niech będzie tutaj w sumie. Czemu nie? To przesunę też ten kurwa nożyk, żeby nie przeciąć tej żadnej z kart. Oj, pardon. Choć mam nadzieję, że one zachowają się w jakoś takim git stanie, mimo tego, że były tak jakoś kurwa dziwnie ułożone. No a to chuj tam już będę rzucał w sumie, żeby mieć bliżej. No tutaj kodzik, jeśli to w ogóle aktualne jeszcze. A jest napisane do kiedy? Nie, chyba nie. No to może jeśli aktualne, to sobie tam ktoś zbierze. 3, 4, ok. Energia, Carbink, Panic Mask, Lampent. Kurwa, daj coś, skurwysynie. O, będę robił jak pewna osoba, którą już przytaczałem w kolejnym odcinku. Electric, Chopet, Murkrow, Lily, Landorus. Dobra, czekaj, to tą reverse holo sobie zostawię tutaj. Ten Landorus to pewnie też jakoś tam kurwa. Mimo że rarka to nie warto za bardzo, bo to jest regular. Regular. Kurwa, aż mi gardło trochę wysycha od tego pierdolenia. Okej, dwie saszetki za nami, jeszcze 10 pozostało. Proszę, daj coś, kurwa, daj coś. Kurwa, rzuć czymś, skurwysynie. Okej, dobra, tutaj jednak muszę się tak pobawić. Dobra, to już niech tam leci. Jest jakiś kodzik, proszę bardzo. 3, 4. Czemu to jakieś ciemniejsze są i jaśniejsze? Nie wiem, czy to widać w ogóle. O, nie wiem, widać chyba, no. Po prawo jest ciemniejsza, po lewo jaśniejsza. Nie wiem, może jakieś kurwa fejki kupiłem. Znaczy nie ja, ale przyszły mi fejki może jakieś. Zobaczymy. Że kurwa rzeczywiście jakieś te Repaki. O, chyba ten reverse i Honchkrow. No chujnia lekka, powiem szczerze. No mam nadzieję, że coś potem sypnie. No bo jak takie karty tylko będzie rzucało, no to to jest... Czekaj, co tu się kurwa stało? Co to jest takie czarne małe gówno? Aha, to jakiś brud po prostu. Myślałem, że coś w środku jest, ale to jednak na zewnątrz. Jak takie coś ma padać, kurwa, to szczerze tracę nadzieję na jakiekolwiek w ogóle dobre dropy. Dobra, to do wyjebania. Tutaj kodzik, proszę bardzo. Nie no, bez kitu, są ciemniejsze i jaśniejsze. Wytyfy. Nie wiem, czy tak specjalnie jest, że tak powinno być, czy nie. Energy, Silcoon, nie no, tak czuć, że są normalne, ale dziwne to trochę w sumie. Że takie kurwa coś się dzieje. Ok, reverse i <gasps> Drapion V. Ja pierdolę, ale fajnie. Dobra, mamy Drapiona V, mamy Reverse Holo Oddish. Zajebiście. Dobrze, to tu już wrzucę. Ok, fajnie, fajnie. Bardzo ciekawie. Ciekawsze tutaj dropy się robią. No ten Drapion V, fajny, fajny, podoba mi się. Ok, tylko że ja nie poluję na niego, potrzebuję czegoś więcej. Oj. Dobra, nieważne. Dobra, tu, dobra, wiadomo, niech leci tam. Dobra, tutaj kodzik. Bo tutaj raz, dwa, ok, to jest uszkodzona tutaj, ale na szczęście to nie jest rerka jakaś. Tutaj coś jest na tej rerce. Oby to nie było coś takiego, kurwa, co mnie zaboli bardzo, bo wtedy to się wieszam po prostu, jak to będzie coś drogiego takiego, a to kurwa nagle z tyłu ma jakieś zadrapanie i jest problem wtedy. Dobra, dawaj coś. O! What the fuck? Co to jest? Co to kurwa jest? Mi stąd wyleciało. Nie wiem, dziwne. Dziwne rzeczy się tu dzieją. O! Sableye jakiś holo. Fajny, ale to jakiś fajny holo, ty, co jest z nim? Jakiś inaczej tak. Dobra, to mamy tutaj holosy. Holosy mamy. Holosy, kutosy. Dobrze, to ja je schowam do koszuleczek. I tutaj jeszcze Poliwag. Wiecie co, żeby tutaj miejsce zrobić, ja sobie zbiorę te rewersy i jakoś tak poukładam. Te finiony też tak wezmę w jedno miejsce. Tutaj będą rewersy, tu te rzadsze trochę. Dobrze. Ok, kolejna. No, za 180 zł i 12 boosterów to szczerze moim zdaniem się opłaca trochę, no bo jak na Lost Origin w szczególności, no bo jakieś tam te nowsze powiedzmy, no to tam wyjebane, ale fajnie rzuciłem, także idealnie tam wpadło. O kurwa, co tu się wydarzyło? Dobra, co to jest? Pidgeot V. Ja pierdolę, ale źle ucięta. Nie no, masakra.
Ja pierdolę, patrz to. Przecież to już jest koniec. Nie no, no schowam ją, no niech se będzie ta karta. Ale kurwa, no tak źle ucięta, to jest masakra. Co to ma być? No patrz to, kurwa, stary. Patrz to, co tu się odpierdala. Tragedia. No, pokaż mi już to, co tu jest jeszcze. Politoed i jakieś gówna. Dobra, jebać to. Ale kurwa, tragedia się wydarzyła na odcinku. Nie no, przesada, oj. Przesada, stary. Takie coś, kurwa, takie coś. No spójrz na to, kurwa, co tu się dzieje. Patrz to. Kurwa, ktoś chyba najebany przyszedł do roboty tam w tych, kurwa, w tych Chinach czy w Londynie. Gdzie to jest, kurwa? To nie w Londynie przypadkiem było? Tak, United Kingdom jest. Jeszcze Ireland. Nie no, kurwa, ktoś najebany do pracy przyszedł. Może Polaczka zatrudnili, kurwa. Polaczka pijaka i kurwa przyszedł napierdolony po pół litra do pracy. I był problem, bo narobił kłopotu, kurwa, dla Krystianka. I cóż, strollował dla mnie, kurwa, śmieć jebany. Dał mi, kurwa, Pidgeota takiego chujowego. Teraz będę musiał go zwyzywać. No nie wiem, czy to Polaczek tak, no, tak już for real, ale... Oj, mam Mark Row, to nie jest... O, tu jest reverse i... Ale gówno. Ja pierdolę. Nie wiem, coś tu, kurwa, serio rzadko te karty wpadają jakieś takie rzadsze. To już... To ja już nawet nie liczę, kurwa, na tego Gardevoir czy tam Giratinę. Wiecie, to są chyba już wtedy Trainer Gallery, coś takiego. Ale nie jestem pewien, jak to się tam dokładnie nazywa. Tak mi się wydaje po prostu, że to jest Trainer Gallery. Kurwa, otworzysz się? No weź, no współpracuj. Boże, zaraz nożyczki pójdą w ruch, bo mi... Co to takie sklejone? I ty, ja już myślałem, że kurwa ktoś tu serio repaka zrobił. I mam sklejone, kurwa, to. Jak już miałem kląć, nie? Już miałem przeklinać jeszcze bardziej niż przeklinam na co dzień. Już myślałem, że tam zobaczę, kurwa, ten klej taki zwykły, nie? Tak już myślałem, dobra, energia, gift energia. Kiedyś myślałem, że to gift energy to jest jakieś kurwa rzadkie coś, ale okazało się, że... O! A, gówno samo. No dobra. Tylko ten reversik wpadł. Ty, no bo jeszcze 4 boostery zostały, ty, no tak to nie może być, kurwa, że takie coś tylko dropnie. No to bez przesady, ty. Przesada, kurwa, będzie. Chyba że ten Drapion coś warty. Nie no, żeby chociaż, kurwa, tak połowa była, nie? Żeby połowa się zwróciła i będzie fajnie. A jakby, kurwa, taka Giratina wpadła, Jezus Maria, ja bym wypierdalał na Bahamy. Kurwa, ty jebana, no otworzysz się, proszę, dziękuję, kurwa. Wypierdalałbym na Bahamy od razu, nie? Tam bym, kurwa, sobie nowe życie ułożył z tą kartą. Dobra. Oj, coś tam chyba było, nie jestem pewien, ale możliwe, że coś tam było. Gastrodon, dobra, Phantump, Makuhita, Electric, Murkrow. <gasps> O kurwa, co to jest? Co to jest? Ja pierdolę! Co to kurwa się stało? Ja. Ty pokaż to. Ty jest w zajebistym stanie. Tak? Ta. Jest w dojebanym stanie. Ja pierdolę, co jest? Ja kurwa sprawdzam, jaka to cena. Albo chuj. Dobra, dam kurwa, nie wiem, czy chcę. Kurwa i tak dam cenę. Chuj.
Ja się już podnieciłem na to 6,45 tylko. No cóż, ale zawsze coś. Zawsze kurwa fajny dropik mimo wszystko. Taki Pikachu VMAX. Spoko, spoko. Ja się podnieciłem w chuj, ale no w sumie może i słusznie, może i nie. Jebać. Ważne, że 6 euro, dolarków, czy tam cokolwiek padło sobie. Lepszy ryc niż nic. Oj, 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 żebym tam nie zobaczył, kurwa. Co tam dropnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Oj, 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 kurwa, stary, już się zacina. Ja pierdolę. Wracam, bo telefonik stwierdził, że będzie nagrzany jak Tomaszczyk na trzynastolatki, także nie patrzyłem tych kart, co tam jest. Lecimy, kontynuując. Dobra. Komala. Co tam kurwa wejdzie? Dawaj, coś dobrego. A, samo gówno. Dobra, ostatnie dwie paczuszki jeszcze zostały do końca. Mam nadzieję, że przyniosą mi coś dobrego. W ogóle spojrzałem jeszcze sobie, jak telefon przestawał być nagrzany, to patrzyłem sobie te Pikachu VMAXy, nie? I tam ogólnie się okazało, że ten to jest jeden z tańszych VMAXów z tych Pikachu, także ja się podnieciłem, kurwa, jak dziecko, gdy dostanie balonika z helem, a okazało się, że jednak to jest, kurwa, balonik z zwykłym powietrzem. No cóż, kurwo ty jebana, otwórz się. Kurwa, jeszcze nie dość, że gówno się trafia, to jeszcze nie da się otworzyć. Tak syf. Dobra. To wy tutaj masz, ziomeczku. Jak grasz w to gówno, o jakieś zgięte one są, od tej jeszcze V-Star. Zobaczmy więc, co tu się trafi. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Box of Disaster. Box of Disaster. Dawaj, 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 dawaj. O, Radiant Grad. O, fajne dropy. Podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba. Tylko nie ten Gardevoir, Boże, jesteś piękny, kurwa, ale nie, to nie to. Nie ta karta, błagam, daj mi jeszcze, to proszę, kurwa, niech mi się dropnie w tej ostatniej paczce, no Jezus Maria. To ta postać właśnie, tylko kurwa, nie ta karta, inna. Zupełnie inna. Ja pierdolę, dobra. Może ta ostatnia paczka da. Błagam cię, kurwa. Nie wiem, kto to tworzył. Proszę, nie gaś mi się. Nie wiem, kto tworzył te paczki, ale błagam cię, kurwa. Już nawet do Gabena się pomogli. Gaben, kurwa, cwelu, dawaj. Mimo że to nie on tworzył te paczki, to i tak ktokolwiek, kurwa, niech da mi, kurwa, Gardevoir chociaż, albo tą Giratinę, Boże. Coś dobrego, błagam. Ostatnia paczka. Dajesz. Ale fajny matchup w ogóle. Co jest? Uwaga. Rockruff, Seal, Zorua, Snover, Machop, Roselia i... Ja pierdolę.
No cóż, szkoda. Mogło być fajnie, ale jest lekka chujnia, tak szczerze mówiąc. No nie będę ukrywał, no jest chujnia, tak szczerze. No cóż, nie fajnie trochę, nie fajnie. No to co, to jest takich trafów, no to co? Te V, znaczy no może poza tym kurwa inwalidą. V, Drapion V, ten... Kto to jest? Orbeetle i Pikachu VMAX, no to takie fajne dropy tutaj poszły. Poza tym no to jest... No chujnia, nie ukrywam, jest tragedia kurwa. Może kiedyś jeszcze kupię tego boksa. <laughs> Zobaczymy. Tak mnie kurwa podkusiło, jak to 12 boosterów jest za taką cenę. To stary kurwa. Ale tu mam, ja pierdolę, mam talię, mogę tego bulka kurwa sprzedać za 5 lat za 100 zł, czy tam za 200. Żeby mi się cały box zwrócił. To nie jest w sumie głupie, tak szczerze mówiąc. Dobra, ale na ten moment to tyle. Zostawiajcie lajka bądź dislike'a, jak wolisz. Jak się podobał film. Subika też proszę, bo za 4 suby już teraz na ten moment, jak spojrzałem, 4 suby brakuje do specjalu na 100 subów, który będzie, może być, ma potencjał na bycie czymś dopierdolonym w chuj. I tyle. Dziękuję bardzo. Papa. Miłego wieczorku, miłego dnia. O której to tam oglądasz. Papa.